Moi drodzy, to starcie będziecie mogli zobaczyć na gali Fame Reborn, która odbędzie się dziewiątego grudnia w łódzkiej Atlas Arenie.
A podejdźmy bliżej trochę.
Bilety do kupienia na fame kropka t v.
Ale będzie się wyrywał zaraz, panowie. Ale będzie się wyrywał.
Natan, jeśli musisz obiecać mi, że będziesz spokojny, to wtedy lekko podejdziecie.
Anyway.
Dobra, on jest spierdoloną taflą wody, jest spierdolonym spokojem. Nie ufam mu.
Ale będzie zaraz sięgał. Szkoda, że masz krótszy zasięg ode mnie, niestety. Ty mnie nie sięgniesz, a ja bym ciebie już.
Najbliższy taki face to face po prostu zobaczycie na konferencji.
Przecież ja cię nie chciałem uderzyć na to, spokojnie. Mogę rączkę ci podać co najwyżej, się klepnąć. Tak? No jest klepnięcie, czy będziesz przyciągał. Gościu, ale gazelka.
Dajcie na chwilę stanąć. Dajcie na chwilę stanąć. Na sekundę, na sekundę.
No nie, no i po co?
Nie, Natan, bo ja, ja widzę twoje emocje.
Będziesz się wyrywał.
A co ty rękę tam wsadzasz? Kuba!
O, patrzcie, jak rękę sobie wsadzam.
Nie teraz, nie teraz.
Patrzcie, jak sobie wsadzam rękę, jestem obrzydliwym ochlejusem.
Dobra, chłopaki, chłopaki, ręce do tyłu.
Nie obrzydliwe, właśnie mi się to podoba.
Chłopaki, ręce do tyłu i podejdźcie lekko do siebie. I tylko żeby na Natana mieć tutaj uwagę. Dobra.
Co za idiota, nie?
Kurwa, ty Natan jesteś...
Ja za te pomówienie go rozpierdolę. Obiecałem.
Masz szczęście, że to nie waży, nie?
Moi drodzy, to zestawienie będziecie mogli oglądać na gali Fame Reborn dziewiątego grudnia w łódzkiej Atlas Arenie.
Za wszystko go rozkurwię.
Ja dziękuję wam, panowie, za ten program.
Tak, chuj w ten program, kurwa, tak szczerze to źle się bawiłem. Oglądamy to?